Marek Hołda, wiceprezes klubu HDK Zakrzów. Organizujemy akcję po raz trzeci w miejscowości Dębina Łętowska. Do tej pory przeprowadziliśmy 33 akcje, oddane jest prawie 700 litrów krwi, 1500 dawców. Zajęliśmy za ubiegły rok, jesteśmy jako najlepszą jednostką OSP w oddaniu krwi na Ognisty Strażak Gorąca Krew pierwsze miejsce w Małopolsce, na Polskę mamy drugie miejsce w Polsce. Spotykamy się 1 lutego w Izdebniku na podsumowaniu akcji krwiodawstwa w Małopolsce, a 20 lutego na ulicy Mokotowskiej w Ministerstwie akcja krajowa, podsumowanie akcji krajowej. Tutaj obok mnie stoi prezes OSP Dębina Łętowska, pan Tomasz Mleczko.
Tomasz Mleczko, prezes OSP Dębina Łętowska. Organizujemy, tak jak tu powiedział mój przedmówca, po raz trzeci akcję u nas. Do tej pory dzisiaj już jest ponad 30 osób, które oddały krew. Jest to wynik bardzo dobry. Myślę, że jeszcze zdążymy oddać.
I dochodzą, dochodzą ciągle.
Dochodzą jeszcze ludzie, tak. Także myślę, że jeszcze poprawimy swój wynik. Na razie odnosimy dobre rezultaty, zarówno rok temu, jak i 2 lata temu. To było w okolicach 40 osób, które oddało krew.
No i chyba dzisiaj trzeba będzie przedłużyć, bo tam kolejka jest na górze.
W naszej akcji. Tak. Jest godzina za 5 12, a jeszcze duża kolejka jest, także myślę, że lekarze i pielęgniarki nie będą mieli nic przeciwko, żeby przedłużyć akcję, jeżeli taka potrzeba zajdzie.
A no, tutaj prezes mówi, to jeszcze powiem, że akcja jest nie do godziny 12, rejestracja jest do godziny 12, akcja jest do godziny 13. Dziękuję.